Moi drodzy, obpociłem się tak, po prostu trzymam tak gorący but, że od niego bucha ciepło. Słuchajcie, czuję się, jakbym nagrywał dzisiejszą recenzję w Hucie Katowice, a nie w Łodzi, w sympatycznym naszym studio. Moi drodzy, Superfly 2 muszka nie siada, naprawdę na gigancie bucik, na gigancie. Kurczę. Nie wiem, od czego zacznę, bo jest tak fajny. No ale już niech będzie. Zacznę od tego, co zawsze, czyli od wyglądu zewnętrznego. Moi drodzy, zastosowali tutaj Hyperfuzik sobie, proszę ja was. Dość dużo go jest. Fajny jest ten materiał, bo przez to nakładanie, zgrzewanie ich ze sobą, klejenie możemy uzyskać kilka efektów. Nie zawsze to musi być siatka, nie zawsze to musi być jakiś tam inny materiał. Tutaj zastosowali nam z przodu klasyczny tutaj fuzik, przy czym on jest matowy, co też zwykle, jeżeli to jest białe albo coś, a tutaj przy tej kolorystyce, która po prostu aż łapka się do niej sama lepi, stosowano tutaj sobie matowy fuzik. Pod spodem użyto takiej pseudosiatki. Trochę potem powiem o wentylacji tego buta, czego zwykle o butach jakoś tak specjalnie nie mówię. Tutaj jest taka siatka też fuzem nałożona. Utrzymano na podeszwie fakturę podobną tej siatki na górze. Co ciekawe, nie wiem, czy tylko takie jest moje odczucie, czy wasze też takie będzie. Zastosowano takie tutaj wżłobienia, jakby w XX8, takie tutaj luźne nawiązania, też niezależne sznurowadełka. Proszę ja was, w środku dopiero zobaczymy, jak to wygląda, ale to za chwilę o tym powiem. Tak więc wygląd zewnętrzny jest to fuse, niezależne sznurowania, oczywiście oddzielny ocieplacz, jak ja to nazywam, na Achillesa. No ale teraz mówiąc o środku i wracając do tych niezależnych wiązań, to nie jest tak, że one są przyczepione do zewnątrz. Oj nie. W środku mamy ukryty but, czyli tak jak w XX8. Po prostu mamy sznurowanie, które wychodzi tutaj nam górą, a cały dół możemy sobie ściągnąć mocniej, bo w środku jest taka ukryta skarpeta, dokładnie jak w XX8. Tak więc cała zewnętrzna stylistyka nie poszła na marne, bo faktycznie zastosowano ten sam patent, co we flagowym tegorocznym bucie. Moi drodzy, jeżeli powiem jeszcze przy tej części oczywiście o wentylacji, może być dość słabo, ponieważ nie widać tutaj żadnej siatki takiej grubej. Co prawda ten materiał jest cienki, ale nie ma żadnych tutaj wywietrzników. Jedyne takie miejsce właściwie gdzie, no to jak już wsadzimy nogę w but, tutaj wkładamy w skarpetę taką, tutaj jest siatka. Tak więc wentylacją dość ubogo, acz raczej nie powinno być tak, że but nam będzie pływał jak w stawie. Znamy wiele różnych butów, które miały gorszą wentylację i w zupełności dobrze się w nich grało, mają wiele fanów, wszystkie Jordany, Vertrosy. Wszystkie nie miały jakichś tam wielkich pod tymi grubymi, skórzanymi płaszczyznami, czy tam buty jeszcze sprzed 5-6 lat. Tak więc tutaj nie ma co narzekać, rozkokosiliśmy się względem nowych technologii. No i moi drodzy, powiem Wam, że wygląd zewnętrzny robi robotę w tym bucie.
Słuchajcie, tyle o wierzchu, przejdźmy do podeszwy, a też jest o czym mówić. Moi drodzy, Nike, tutaj w sensie Jordan oczywiście, postawił naprawdę wysoko poprzeczkę, wyciągnął wnioski, połączył kilka butów w jedno. Mamy tak jak w XX8, mamy dwie poduszki zoom z przodu, tak samo jak w Nike w Hyper Disruptorach, tak samo jak w XX8, mamy dwie poduszki z zoomu, przy czym położenie jest inne niż w Disruptorach, ale takie samo jak w XX8. Mamy większą poduchę tu i mniejszą z przodu, przy czym one też wystają poza powierzchnię. Mamy bardzo dużo też flex groove'ów, o których mówiłem już wcześniej przy innym bucie. Mamy ich bardzo dużo, a sama podeszwa, sam bieżniczek to jest prima sorcik, moi drodzy. Tak jak w CP3, CP36AE, ta podeszwa jest nie do zajechania. Jest strasznie miękka, jest strasznie sympatyczna. Trzyma podeszwę jak żyleta, no i oczywiście jest wsadzony ten cały flight plate. Tutaj ten flight plate jest ukryty gdzieś odtąd dotąd, dalej to już jest tylko barwniczek taki, tutaj nałożony, żeby ciągnąć ten patent. Nie jest tak jak w XX8, że jest oddzielony tył buta od przodu. To jest połączony oczywiście tutaj całą podeszwą, acz on skrywa się tutaj, możemy go sobie dostrzec, tak? Tak więc flight plate jest na miejscu, mamy dwa zoomy z przodu. Z tyłu nie ma włożonej żadnej specjalistycznej wkładki, żadnego zoomu, żadnej poduszki. Jest pianka. Według tego, co wyczytałem, nie ma żadnego systemu, żadnego Lunarlonu czy coś, ale i tak jest strasznie miękko, więc podejrzewam, że nie do końca tak jest, że jakaś tam bardziej miękka pianka jest wciśnięta na tę piankę. Tak więc podeszwa żyleta, dwie poduszki zoom. No ale przejdźmy, jak ten but w ogóle się dopasowuje. Dopasowuje się super. Naprawdę. Mogłoby tutaj wnioskować, że z tyłu będzie jakoś strasznie ciasno ze względu na oddzielne ocieplenie Achillesa. Tak nie jest. Jest naprawdę bardzo fajnie, to dotyka, jest sympatycznie, dopasowanie buta na całej szerokości jest też odpowiednie. Co więcej, stabilizator da się włożyć. Naprawdę da się włożyć, jest elegancko, w niczym to nie przeszkadza. Stopa jest trzymana na całej równi równomiernie, nigdzie nie jest trzymana ani mniej, ani bardziej, po prostu jest dopasowana równo do całego buta. Tak więc podsumowując, moi drodzy, Superfly 2 są niebo lepsze niż Superfly 1. Ale jeżeli ktoś by chciał na przykład znów wybierać, bo znów się pojawia taki Hyperdunki, a Superfly. Każdy wybór będzie dobry. To są bardzo dobre buty na nowy rok. Nie mówię, że starsze wersje są gorsze, po prostu są bardziej doskonalone, więc jeżeli chcielibyście na przykład mieć XX8, które tam stoją koło kafelka, to możecie mieć 85% tamtego buta w tym bucie za niecałe 600 zł. 550, 560, różnie to wygląda.
Tak więc za taką kwotę macie 85% XXX. Tak więc jeżeli jesteście fanami Jordana, chcecie kupić dobre buty, rewolucyjne, nie chcecie kupować retrosów, to myślę, że w tym momencie rozwiązał się wasz problem, bo naprawdę but robi straszną robotę. Nike pod postacią Jordana zrobiło kawał dobrej roboty, odrobiło lekcję i stworzyło takie cudo. Jestem zachwycony. Jest lekki, jest mocno przyczepia się podeszwy, Blake Griffin nim skacze, dwa zoomy z przodu, flight plate, niezależne sznurowanie, robią robotę. Jordan, piątka z plusem, od Skocznego Boba. Dzięki, do zobaczenia, hej!